Cześć, z tej strony Pichał, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmiku chciałem wam przedstawić momenty z kreskówek, po których będziecie płakać lub bądź płakaliście, ale na pewno nie możecie się ze mną zgodzić z tym, że są wzruszające. Zostawcie pod tym odcinkiem, nie wiem, 100 łapeczek, byłbym bardzo za to wdzięczny, a my bez zbędnego przedłużania zacznijmy ten odcinek. Smutna przeszłość Chojraka. Pomimo tego, że w większości Chojrak Tchórzliwy Pies kojarzy nam się z kreskówką przerażającą, to czasami pojawiają się tam naprawdę wzruszające sceny. Świadczy o tym m.in. moment, w którym to Chojrak spotkał Muriel, ale dokładniej przejdźmy do smutnej przeszłości głównego psa. Jako dzieciak widzi, jak jego rodzice zostają porwani przez złego doktora. Nie zapomnimy sceny, kiedy Chojrak, nasz fioletowy pies, macha swoim rodzicom ze łzami w oczach, którzy odlatują ze złym doktorem w rakiecie. Finał Wodogrzmotów Małych. Nie zapomnimy tego świetnego zakończenia Wodogrzmotów, gdzie wszystko, ale to naprawdę wszystko zostało wyjaśnione. Według mnie jest to najlepiej zrobiony finał w historii kreskówek. Bardzo wzruszającym momentem jest ten, gdzie Stan do pokonania Billa Cyferki poświęca swoje wspomnienia z Dipperem i Mabel, które przeżyli na wakacjach. Momenty, gdzie łzy totalnie wam pójdą, to pożegnanie bohaterów wyjeżdżających z powrotem do swojego domu.
We'll miss you too, Uncle Stan.
Ready to head into the unknown?
Nope. Let's do it.
Wspomnienie Iroh z Awatar Legenda Aanga. Jest to kreskówka, którą uwielbiałem, ze świetną fabułą i do tego była podzielona na kilka tak zwanych segmentów. W jednym z nich skupiamy się na emerytowanym generale Narodu Ognia, czyli Iroh. Pomaga on wielu osobom podróżując po różnych miejscach. Dowiadujemy się tego, że syn Iroh poległ podczas walki o swój naród. Piękna scena, gdzie składa on ofiarę i wspomina syna, na której na pewno uleciała wam łza.
Happy birthday, my son. If only I could have helped you. Leaves from the vine, falling so slow.
Na pierwszym miejscu możliwej scena, która pojawiła się w mnóstwo innych filmików, ale po prostu jej wspomnieć nie można, bo jest najsmutniejsza, czyli Gdzie jest Gacuś ze SpongeBoba. Epizod zaczyna się sceną, gdzie SpongeBob zapomina nakarmić ślimaka. Gacuś zabiera się i idzie, Ponieważ myśli, że SpongeBob już o nim totalnie zapomniał. Nasza żółta gąbka zauważa, że Gacusia nie ma i rozwiesza tony ulotek o pomoc i o kontakt, jeśli by go zobaczyły. SpongeBob wątpi już, że spotka z powrotem swojego ślimaka, a nasz główny uciekający spotyka przerażającą babcię i także w tym odcinku pojawia się mnóstwo świetnie skomponowanych piosenek. Ostatecznie ślimak powraca, ale kto na tej scenie nie płakał? No chyba tylko osoby, które serca nie mają.